Witam wszystkich po południu 26, piątek, piąteczek września. Zakupiłam pierwsze dynki ozdobowe. Ozdobne. Co ja gadam? W każdym bądź razie jest ich teraz wszędzie pełno. Jeszcze tu takie, jeszcze tam jakąś Hokkaido, inne. Ale o, tam z tyłu ją pokażę nawet. Tak sobie tutaj też kupiłam taki obrusik, żeby stolik nie zmarniał, bo pewnie niedługo będzie już zimno, deszcz i mróz. A tutaj widać jeszcze z oddali, jak kwitną właśnie jeszcze i byliny, i jeszcze te rośliny z siewu. Nawet lawenda drugi raz zakwitła. Także tutaj cieszę się. Natomiast przejdę teraz na północną część ogrodu, bo chciałam powiedzieć o, tak boczkiem, boczkiem tutaj koło autka, ponieważ chciałam powiedzieć o pracach, które teraz robię. Słabo mi idzie ciągle, bo albo jest zła pogoda, albo wyjeżdżam, więc mi tak idzie w kratkę. Ładnie kwitnie tutaj Angela właśnie, róża. Pierwsze kwitnienie też miała bardzo piękne. Pierwszy rok w moim ogrodzie, bo zasadziłam ją chyba na jesieni. Też wciąż kwitną dziwaczki. Noce już są zimne, około 10 stopni u nas. I niektóre rośliny już widać po nich, że jest im chłodno. Natomiast tutaj ciągle nie wsadzone do ziemi jeszcze te nowe 3 różyczki. No ale zakwitły też astry jesienne. Tu balerinka, rozchodniki. Krótko powiem, niedługo będę mówić, ale powiem o takich rzeczach, które teraz zwracają moją uwagę. Robię restrukturyzację. Przyjeżdżają goście za 3 tygodnie z dziećmi i tutaj chcę w ogrodzie troszkę poukładać. Przeniosłam na przykład kannę, która nie zakwitła, bo kilka mi zakwitło kan, ale akurat teraz już nie widać tych kwiatów. Ale taka jedna mi się tutaj taka wrodziła, tak ładnie, taka duża. Natomiast nie kwitnie. Jak myślałam, że jak przesunę ją do słońca, to może jeszcze zakwitnie. Także robię tu trochę przemeblowanie po tym, jak pozbyłam się huśtawki. Druga rzecz to, że jest bardzo dobry rok dla dali. Jestem nowicjuszem daliowym. Mam kilka dali, 3. Ale bardzo się z nich cieszę. Widzę na różnych forach i na filmach ludzie mówią, że w tym roku z daliami był problem, ponieważ zakwitły późno. Tutaj te zawilce świetnie i róża balu.
Strasznie lubię tego maluszka. I ja też zauważyłam właśnie, że zakwitły późno. Ludzie narzekali, że późno, że to jest niedobry rok dla dalii, a ja bym powiedziała, że nie można powiedzieć, że jest niedobry ten rok, bo jest dobry, one kwitną pięknie, tylko zakwitły późno po prostu. Nie mam im za złe, no tak po prostu pewnie się ułożyły warunki klimatyczne w tym roku. Natomiast ostatnią rzecz, co powiem, czyli sprzątanie, układanie, restrukturyzacja, wsadzanie róż. Ciężko mi idzie. Aha, nie, jeszcze jedną rzecz miałam powiedzieć. Tutaj są takie donice z wodą. Kupiłam wiertarkę sobie już na urodziny w sierpniu. I niestety właśnie rano ją rozkminiałam i nie umiem jej użyć. Naładowałam ją, tutaj jest schowana. Natomiast i opakowanie, natomiast nie potrafię <laughs> zamontować nawet wiertła i lipa, bo no nic, będę prosić jakichś mężczyzn w szeroko rozumianej rodzinie, bo kupiłam sobie wiertarki, żeby wiercić dziury w donicach na dole, żeby woda miała ujście. Tam jak właśnie pokazałam te ze stojącą wodą. No i właśnie nie potrafię użyć tej wiertarki. No ale to jest drugi temat. I trzeci temat, mam już pokupowane cebulki. Pogrupowałam je dzisiaj takie trzy grupy. O, to przepraszam, nie ta grupa. Tutaj są tulipanki i narcyzę. No, głównie są z Obi, czy tam z innych marketów, z Auchan. Najwięcej kupiłam około 10 tulipanów i narcyzów. Kilka krokusów. Ja bardzo lubię te pickwicki. Jeszcze mi się spodobał taki orange jakiś tam. No i jeszcze jeden krem beauty. Tak a propos, jeszcze kupiłam nawet parę nasion. To sobie zasadzę na zimę, zasieję. Zobaczę, bo te lwie paszcze zwykle się udają. Dlatego tak zakupiłam. Jeszcze co kupiłam? Kilka kamasji. Panie Pickwick na swoje miejsce. Trochę czosnków w różnych odmianach. O, w takich różnych odmianach. Ceruleum, Gladiator. Takiego nie znam właśnie, Roseum. To jest nowy dla mnie. Ten Red Mohican. Też go chyba nie miałam. Jeszcze jakąś kamasję jeszcze. I patrzę, czy coś jeszcze innego, jakiś czosnek. A tam może parę hiacyntów, ceruleum, gladiator i jeszcze ten główkowaty.
ozdoby. One, dlatego różne odmiany, bo to jest fajne, jak kwitną o różnych porach roku. No i parę zawilców, takich anemonów, tych innych, nie takich tych jesiennych, japońskich czy chińskich, tylko to są takie małe zawilce z cebul, które potem o różnych porach kwitną. O, na przykład i taki jeszcze, te bardzo lubię. Całkiem niedawno kwitł jeden. One kwitną o różnych niespotykanych porach. Jeden mi kiedyś zakwitł w lutym. Naprawdę, przysięgam. Jak widocznie było minimalnie cieplej, a może w słońcu, a później to poukładam. Dobrze, w każdym razie pogrupowałam i tak pokładałam, żeby nie zawilgły te donice. No i ostatnia rzecz, nie mogłam się powstrzymać, w obi były róże w balocie. Jakiś tam Arthur Bell, jakiś tam <laughs> Louis Odier, jakiś tam. Część ludzi wie, co to jakieś tam. Queen of England, dziwnej takiej firmy, niektórej nie znam, Leia. Leia w balocie. No i na razie sobie to wyciągnęłam, a jeszcze jedna malinka tam jest. Też o nieznanej jakiejś nazwie Weten. No i tutaj sobie to ogarniam. Też do donic sadzę marcinki, żeby na przyjazd gości były. Ale pracy jest bardzo dużo i powoli, powoli. Czym zakończę ładnym, może dzisiaj ognikiem i pigwą. Pigwa i ognik. Strasznie je lubię. Dla tych, którzy nie mogą mieć jarzębiny tak jak ja, bo mi nie rośnie.